Pacjent wypadł z karetki i zmarł. Są zarzuty dolnośląskie. Pacjent wypadł z karetki. Lekarz i pielęgniarka oskarżeni. 53-letni mężczyzna wypadł z karetki podczas transportu sanitarnego i wpadł pod samochód. W wyniku odniesionych obrażeń zmarł. Za jego zgon odpowiedzą lekarz z izby przyjęć oraz pielęgniarka kierująca transportem. Do tragicznych w skutkach wydarzeń doszło późnym wieczorem 11 stycznia tego roku na drodze między Świdnicą a Wałbrzychem. 53-letni pacjent był przewożony karetką ze szpitala w Dzierżoniowie do szpitala w Wałbrzychu na oddział neurochirurgii. Podczas transportu mężczyzna otworzył drzwi karetki i wypadł na jezdnię. Wpadł pod nadjeżdżające auto, w wyniku odniesionych obrażeń zmarł. Nieumyślne spowodowanie śmierci świdnicka prokuratura oskarżyła w tej sprawie lekarza z izby przyjęć dzierżoniowskiego szpitala oraz pielęgniarkę kierującą transportem sanitarnym. Pielęgniarka usłyszała dwa zarzuty: umyślnego narażenia pacjenta na bezpośrednie niebezpieczeństwo utraty życia i zarzut nieumyślnego spowodowania śmierci tego pacjenta, powiedział prokurator rejonowy w Świdnicy Marek Rusin. Z kolei lekarzowi, który wystawił skierowanie na transport pacjenta do Wałbrzycha, prokurator postawił zarzut umyślnego narażenia pacjenta na doznanie ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Nad pielęgniarką, jako kierownikiem transportu sanitarnego, ciążył prawny obowiązek opieki nad przewożonym pacjentem. Kobieta rażąco zaniedbała swoje obowiązki, wiedziała, że pacjent jest w ciężkim stanie, po urazie głowy, miał problemy z poruszaniem, był splątany, nie wiedział, kim jest. Pielęgniarka zignorowała tę wiedzę i pozostawiła pacjenta samego w cześć ratunkowej karetki, bez opieki, w niewłaściwej pozycji, siedzącej, zamiast leżącej, bez monitorowania jego czynności życiowych, a sama usiadła obok kierowcy, mówił prokurator. Przyznał się do zarzutów. Według prokuratury pielęgniarka umyślnie w ten sposób naraziła pacjenta na niebezpieczeństwo i nieumyślnie spowodowała jego śmierć. Naszym zdaniem istnieje związek przyczynowy pomiędzy tym zaniedbaniem z jej strony a spowodowaniem śmierci, dodał prokurator. Lekarz zaś, według prokuratury, nieprawidłowo zakwalifikował pacjenta do transportu w pozycji siedzącej. Pogłębił tym już istniejący stan zagrożenia, a jednocześnie nie przewidział skutków takiego transportu w pozycji siedzącej, jak utrata przytomności, czy niewydolność oddechowo-krążeniowa, powiedział prokurator. Lekarz przyznał się do zarzutów i złożył wyjaśnienia. Pielęgniarka nie przyznała się i odmówiła składania wyjaśnień. Lekarzowi grozi do 3 lat więzienia, kobiecie zaś do 5.